Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. No, mój dzień zaczął się wcześniej, patrzę, teraz jest dziesiąta czterdzieści, a już byliśmy na cmentarzu moich rodziców, byliśmy też na takich ostatnich jeszcze większych zakupach po drodze, a plany dzisiaj też jeszcze mamy. No, ja muszę powiedzieć, że zawsze na cmentarz, znaczy my mamy w ogóle dwa cmentarze i zawsze oczywiście jedziemy na jeden, na drugi też przed świętami, przy czym stresuje mnie ta jazda do moich rodziców i to nie chodzi o to, że wiecie, że cmentarz, że grób, tak dalej, tylko że przed świętami tam jest zawsze mnóstwo ludzi. I od kiedy raz spędziliśmy takie wigilijne przedpołudnie, wyjeżdżając przez półtorej godziny z tamtego parkingu, to zawsze staramy się tak wszystko zaplanować, żeby było jeszcze po prostu na mniej tego czasu tutaj tracić na, na same wyjazdy, przejazdy. Cmentarz nie jest daleko, on jest tak mniej więcej plus minus dziesięć kilometrów od naszego domu, także sama jazda przez Wrocław nie jest trudna, ale właśnie te, ten parking jest zawsze bardzo mocno zastawiony. Dzisiaj nam się udało tak być. Byliśmy tam już po ósmej zaraz jakoś, no i było tak połowę już miejsc zajętych, także rzeczywiście w ostatnim momencie tak naprawdę zdążyliśmy. A co dalej w planach? No przede wszystkim w planach dzisiaj choinka. Idziemy po choinkę. Znalazłam już sobie miejsce, byłam już tam, wybrałam tak naprawdę nawet rodzaj choinki. Pan mówił, że można ją przenieść też, że ona nie jest jakaś taka bardzo ciężka, także postaramy się też pójść i przynieść ją własnymi siłami, a jak się to uda i jak to będzie, no to za chwileczkę zobaczymy.
Zrobiłam zakupy, właśnie przyszliśmy z zakupów z dwóch różnych sklepów i wiecie co, znaczy tak zakupy jak zakupy, takie jak przypuszczalnie każdy z nas ma teraz przed świętami, ale kupiłam sok z kiszonego buraka. Ja w tym roku nie nastawiałam zakwasu, a zawsze mam taki zakwas babci Aliny czy jakoś taki. Jego można kupić u nas tylko w Auchan, bo to chodzi o to oczywiście, żeby on miał też dobry skład, ale tej babci Aliny nie było, natomiast pojawił się coś takiego z babcinej spiżarni, sok z kiszonego buraka i teraz zobaczcie, że on ma fajny skład. Czyli tu jest dziewięćdziesiąt osiem procent sok z kiszonych buraków, sól kłodawska, czosnek. No i mamy już też wszystko, także fajniutko. Um, takie mam dwie butelki, także myślę, że na gar barszczu wystarczy. I szybka polecajka z naszych sklepów. W Lidlu jest taki fajny jogurt. E, o, to jest ten Pilos Pure, bez dodatków cukrów, czyli mamy tylko naturalnie występujące cukry w owocach. Do tego troszeczkę płatków. E, mamy tu kokos, widzę, płatki, znaczy pestki dyni i suszone owoce. Troszeczkę gdzieś też jeszcze jest chyba płatków owsianych i też widać, że one nie są błyskawiczne, tylko takie naturalne, także można zjeść.
Wonders alike got the prettiest side.
for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days. Wonder.
No i choinka jest już w domu, ale powiem Wam, że mój mąż to mistrz. Za chwilkę Wam powiem dlaczego. W każdym razie choinka już jest. Do choinki był od razu w komplecie stojak. I tak jest, że ta choinka ma nawiercony otwór, stojak ma taki trzpień, no i po prostu można to wbić na, na stojak. Także zaraz będziemy tutaj działać, ale na razie moment odpoczynku. Czas na posmarowanie się Voltarenem i na kawę. Słuchajcie, jeszcze tak na roboczo całkowicie, no ale robi wrażenie, no przepiękne po prostu jest. Wow, i jest naprawdę duża, także <laughs> zobaczymy, jak będzie dalej wyglądało. Zaraz będziemy powolutku szykować się do jej y, ustawiania i ubierania. I już stoi, troszeczkę pod światło robię, ale powiem Wam, że ona dla mnie już nawet taka mogłaby zostać. No a jeszcze oczywiście będą na to dekoracje.
It's the time for all to move in closer. It's the time for all to settle down. Leave their worries all behind. Take it slowly and unwind and bring the peace back to a torn and shattered world. Let us share with all a Merry Christmas. Let
No i choinka jest w domu, jest rzeczywiście piękna, jest wielka, jest wysoka, jest bardzo, ale to bardzo ciężka. I powiem Wam, że nie przewidzieliśmy pewnych rzeczy w jej transporcie. Myśmy od razu sobie tak założyli, że nie pojedziemy po nią samochodem, bo ona nam się nie zmieści. Jak nawet się siedzenia tutaj złoży, tak że będzie taka cała przestrzeń, to i tak będzie problem, żeby ją w ogóle tam zmieścić. Nie jedziemy tramwajem, no bo tutaj jednak naśmiecimy, nie, no nie chcemy robić problemów ani sobie, ani innym, więc pomyśleliśmy, przyniesiemy ją. dziewięć lat temu, co jest dość kluczowe dla całej odpowieści, rzeczywiście taką choinkę kupiliśmy, przynieśliśmy, była troszkę niższa, no ale jakoś tam dało się bez żadnego problemu. No i tutaj mówimy, damy radę. Mąż zrobił taki jeszcze pasek skórzany, spiął, także tak go jakby założył, że ja idąc z tyłu mogłam trzymać jedną ręką właśnie ten, ten pasek, nie musiałam tutaj, wiecie, gdzieś tam z tymi gałęźmi się tutaj siłować. On niósł z przodu od, od pnia, no ale już po pierwszym tak naprawdę stu metrach może, um, ja czułam, że coś mi zaczyna dziać w kręgosłupie. No i mówię, teraz może być problem, bo jak teraz mi coś łupnie, mówię, to nie dość, że będziesz miał choinkę, to jeszcze mnie, a jak już się rozłożę, no to będę tak całe święta leżała. I jak ja to wytrzymam z tymi, wiecie, nieposprzątanymi <laughs> oknami, nie, okien nie myję, absolutnie. I on mówi, no nie ma problemu, dziewięć lat temu przyniosłem, no to teraz też przyniosę. No jednak nie. Jednak dziewięć lat, zwłaszcza w naszym wieku, naprawdę robi różnicę. Mój mąż w tej chwili już ma powyżej sześćdziesięciu lat i tak naprawdę ta cała trasa i to niesienie było dla niego ogromnym wyzwaniem. Myśmy, no to był w pewnym momencie tak, że czyli musieliśmy robić przystanki dłuższe, musieliśmy gdzieś tam, jak kawałeczek poniosłam, pomogłam i tak dalej. Syna nie mogliśmy tym obarczyć, bo on ma w ogóle zakaz dźwigania, zwłaszcza teraz, w tym, tym czasie ostatnim, a także musieliśmy sobie jakoś z tym poradzić. Także jednak mimo wszystko człowiek ma takie wrażenie, że może wszystko, a ten wiek mimo wszystko jednak widać. No ale ostatecznie rzecz biorąc, choinka jest, została doniesiona, choinka w jednym kawałku, mój dzielny mąż też w jednym kawałku, także zaraz trochę odpoczniemy jeszcze sobie, posmarujemy się różnymi maściami, kręgosłupy, szyję i ramiona i mamy nadzieję, że jakoś dalej dotoczymy się jeszcze do tych świąt. Usiadłam sobie tutaj, tak trzymam mikrofon, bo usłyszałam, że jakieś takie szeleszczenie było, jak nagrywałam, także może tak będzie jeszcze lepiej. Przy choince na momencik odpoczynku też się przydaje. Myślę, że tak jak ja, tak i wy jesteście teraz w ostatnim takim czasie troszeczkę już zaganiane, dlatego też bardzo dziękuję wam szczególnie, że przychodzicie do mnie i zaglądacie tu na mój kanał, zawsze jest mi bardzo miło. Ostatnio faktycznie już byłam w takim dużym niedoczasie, bo jeszcze dokończałam różne sprawy zawodowe związane z YouTube'em i już tylko zdążyłam poserduszkować wasze odpowiedzi, ale zawsze z ogromną przyjemnością je czytam i zawsze bardzo jestem wdzięczna, że tworzymy razem ten kanał, tworzymy razem tę społeczność. Zauważyłyście też, że jestem taka bardziej pełna energii, ostatnio radosna. Tak, ja w ogóle lubię przygotowania do świąt, ale właśnie nie lubię tego takiego pośpiechu i tego, jak jeszcze mnóstwo innych spraw gdzieś tam w głowie się kołacze. Zresztą też piszecie w komentarzach, że wy też tego nie lubicie, czyli nawet nie same przygotowania do świąt są jakieś dla nas stresujące, ale kwestia nałożenia się różnych rzeczy. I bardzo podoba mi się to, co zauważam już u nas od kilku lat, że na przykład jest taka moda w tej chwili na przygotowywanie różnych rzeczy wcześniej. Nawet to, że gdzieś tam wcześniej ulepimy uszka i je zamrozimy, czy pierogi i je zamrozimy, czy jeżeli mamy na przykład sztuczną choinkę i nie ma ryzyka, że nam się wcześniej osypie, to też tę choinkę wcześniej przygotujemy, ubierzemy.
I już tak od razu jakoś będzie lepiej, ten nastrój będzie taki radosny, bo faktycznie te dekoracje polepszają tak naprawdę nastrój nasz. Także jest nam tutaj też często przyjemniej w takim domu posprzątanym, udekorowanym, już pewne rzeczy dalsze jeszcze robić. Ale też wydaje mi się, że ważne, żebyśmy sobie zobaczyli, czy my rzeczywiście robimy, zwłaszcza gotujemy, na przykład pieczemy to, co lubimy. Bo to jest taki czas, gdzie wiele z nas pilnuje tradycji. I uważam, że to jest bardzo dobrze, bo mamy swoje polskie piękne tradycje i też tak czuję, że warto te tradycje pielęgnować i przekazywać dalszym młodszym pokoleniom. Tradycja jest w życiu ważna, faktycznie daje ta tradycja nam bardzo dużo. Natomiast na przykład kiedy mamy ciasto, które zawsze było u nas w domu, ale nikt go nie lubi i to ciasto tak pieczemy i tak się mordujemy przy nim, przypuszczając już, że potem nie będzie co z nim zrobić tak naprawdę, no to możemy z niego zrezygnować całkowicie i na przykład upiec takie ciasto, które lubimy całą rodziną. To nie musi być makowiec, piernik czy sernik i baba drożdżowa na Wielkanoc, tak? To też może być coś takiego, co na przykład nam sprawia przyjemność, co jest naszym ulubionym ciastem i właśnie takie ciasto jest dla nas czymś odświętnym. Albo na przykład być może, że mamy jakieś ciasto czy jakąś rzecz, którą lubimy jeść gdzieś tam w restauracji albo kupujemy gdzieś w kawiarni i robimy sobie z takiego wyjścia choćby do kawiarni coś odświętnego, to może właśnie na święta kupić kilka kawałków tamtego ciasta i ono będzie takim naszym odświętnym ciastem. Człowiekowi na pewno potrzebne jest takie sakrum, czyli coś takiego powyżej tej takiej zwykłości, przeciętności, ale tak naprawdę to my decydujemy też świadomie o tym, co dla nas jest takie ważne i co dla nas jest takie sakrum, bo nie jest powiedziane nigdzie, jakie konkretnie rzeczy muszą znaleźć się w naszym stole, stole wigilijnym. Być może, zresztą to już widzicie, jak się łączą rodziny z różnych rejonów, gdzie są czasami zupełnie inne potrawy, prawda? Tutaj barszcz z uszkami, a tutaj zupa grzybowa. Któraś z Was mi napisała na przykład, że popija bar, taką zupą grzybową czystą, czy barszczem grzybowym czystym, czyli bez tam zabielania na przykład. Ja tego w ogóle nie znam, a sobie wyobraziłam smak i myślę, okej, są w ogóle takie zupy wigilijne, jak na przykład, nie wiem, na Śląsku chyba Górnym jest siemieniotka, nie wiem, czy jeszcze się robi, coś zupełnie dla mnie nieznanego, czy być może dla nas też, ale to jest ta tradycja, czyli nie ma takiego nakazu. W ogóle wydaje mi się, że samo świętowanie, samo podejście do tych świąt to musi być coś, gdzie my zostawiamy wręcz nawet te okowy nakazów, zakazów, a próbujemy gdzieś tam przy okazji jeszcze pozbierać siły, zrelaksować się, pozbierać takie dobre momenty życia i nam to potem też w dalszym jeszcze etapie życia pomoże. Także takiego luzu zdecydowanie sobie życzę i powiem szczerze, że jestem już w tym luziku, co mi tam nie wychodzi, to macham ręką. <laughs> Wiecie, gdzieś tam, co tam nie dorobię, to to wyglądam i, i też będzie dobrze, tak? Także ym, coś takiego mi rzeczywiście towarzyszy w moim życiu e, i widzę, że sprawdza mi się to idealnie.
No i jeszcze ostatnie ciastka. Dzisiaj wieczorem robię w tle <laughs> zmywarkę, słyszycie? Z przepisu z zeszytu mojej mamy. To są ulubione ciastka mojego taty, ale, znaczy były ulubione ciastka mojego taty, ale też są ulubione moje. Zobaczcie, one są bez cukru. Cukier jest tylko w wiórkach kokosowych. Także zaczynamy sobie od razu. Już nie biorę dzisiaj miksera, robię sobie tylko wszystko ręcznie. Mam tutaj trzy szklanki mąki, półtorej kostki masła, zaraz do tego dodam jeszcze, teraz tak, tam jest w przepisie dwa deko drożdży, ale tutaj mam drożdże suszone, czyli jedna torebeczka, bo to jest mniej więcej dwa i pół deko, czyli tak może być. Dwie łyżki kwaśnej śmietany i co jeszcze? I to wszystko. I teraz zagniotę szybciuteńko ciasto, takie kruche ciasto wyjdzie. Później zrobię do tego jeszcze taką posypkę, ale to za, za momencik Wam pokażę.
No i teraz do miski wsypuję wiórki kokosowe i cukier. I wiecie co, to jest tak na oko. Jeżeli lubicie um, bardziej słodkie, to więcej cukru, mniej wiórków. Um, jak odwrotnie, no to odwrotnie. <laughs> Wszystko można sobie dopasować um, do siebie. Um, proporcje mogą być całkowicie dowolne. A tutaj mam w miseczce dwa żółtka, takie rozbełtane, pędzelek przyszykowany. I teraz po prostu będę wycinała foremkami ciastka, smarowała je żółtkiem i posypywała cukrem z tymi wiórkami kokosowymi i to już właściwie będzie wszystko.
I co, bardzo fajny jest ten wałek, nigdy nie miałam takiego metalowego wałka i nim nie trzeba nic podsypywać, także jak się wałkuje, to po prostu no to nie przywiera tej powierzchni, także żadnej mąki nie trzeba podsypywać, a to jest fajnie, bo wtedy ciastka nie robią się, albo ciasto nie robi się twarde. Także zdecydowanie polecam. Chyba kupiłam, w, nie, nie w Ikei, w T K Maxie, w T K Maxie były, tak. Na razie sprawuje mi się naprawdę bardzo fajnie, tylko trzeba uważać, bo jak się go umyje, to tu się zbiera woda i właśnie ostatnio mi szufladę zalał. Nie wiedziałam, z czego to jest. Myślałam, że może się woda wylała z czajnika, a to się okazało, że właśnie to jest wina tego wałka.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer. I
I już jest godzina... O, <laughs> dokładnie. Witałam się z Wami chyba w godzinie dziesiątej dwadzieścia, dziesiątej trzydzieści. No i tutaj już jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, także jedenaście godzin na nogach. Wydaje mi się, że to już jest taka końcóweczka, to już trzeba zdecydowanie spasować. Także jeszcze tylko kąpiel i już do łóżka, a jutrzejszy dzień będzie już takim dniem odpoczynku, niedzielnym dniem. Myślę, że właśnie troszeczkę sobie tak jeszcze oddychniemy, odpoczniemy i nabierzemy sił na kolejne dni. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.